Samorządy wiejskie należą do najsłabszych ekonomicznie samorządów. Jak pan ocenia ustawę zmieniającą zasady dotyczące dochodów samorządów?
Samorządy wiejskie w naszym kraju są szalenie zróżnicowane. Są samorządy, które są bogatymi samorządami, dysponującymi naprawdę dużymi dochodami własnymi. O, dla przykładu Kleszczew, prawda, i te gminy odkrywkowe, jak my to nazywamy, ale <clears throat> niestety to są wyjątki. Gro samorządów, my oceniamy to na siedemdziesiąt procent, to są samorządy małe i średniej wielkości, pozbawione dochodów własnych.
No właśnie, a ta ustawa powoduje to, że samorządy mają więcej dochodów własnych, więcej zostaje w kieszeni.
I dlatego patrzymy na nią z nadzieją pewną. Zdajemy sobie wszyscy sprawę, że rok dwudziesty piąty to nie jest rok właściwy do oceny tej ustawy, tego projektu, bo założenia na rok dwudziesty piąty zostały tak trochę sterowalnie i ręcznie zlepione. System jako nowy projekt ustawy o dochodach zacznie działać dopiero od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale mamy pewne pewność, pewne informacje graniczące z pewnością, że, yy, proszę Państwa, pieniędzy w systemie jest za mało.
<clears throat> W tej ustawie nie ma już janosikowego, czyli nie ma tej sytuacji, w której bogatsze samorządy składają się na dofinansowanie mniejszych samorządów. Jak to będzie wyglądało w przypadku tych biedniejszych samorządów wiejskich? Skąd one będą dostawały środki na swoją działalność, jeżeli własnych dochodów nie starczy?
Tam jest pewien mechanizm, który reguluje te dochody. Jeżeli one przekraczają sto dwadzieścia procent dochodów średnich, no to wtedy już ten dochód dalej nie rośnie, tylko jest on ucinany i ten system powoduje na e, wyrównywanie pewnych e, szans finansowych dla tych najbiedniejszych samorządów. Dlaczego mówimy, że kierunek jest właściwy? Bo od lat domagaliśmy się systemu opartego, po pierwsze przewidywalnego, po drugie opartego na przewidywalnych założeniach finansowych, żebyśmy my w samorządzie po prostu układając sobie pewne mechanizmy wydatkowe na, naj-, na całą kadencję, żebyśmy my mogli przewidywalnie planować. I tu pewne symptomy są pokazane, bo w większości będziemy mieli udział w, w picie, w cicie. Do tego są jeszcze e, e, Ekologiczna subwencja, która będzie też dodatkowym czynnikiem. Ona w roku dwudziestym piątym w bardzo małej wierze zafunkcjonowała. Mamy obietnicę, że pojawi się w odpowiedniej wadze dopiero w roku dwudziestym szóstym. No i stopniowo będą te dochody gmin rosły. Faktem jest, że już w roku dwudziestym piątym pokazało się w systemie, jedni mówią dwadzieścia cztery, inni mówią dwadzieścia pięć miliardów złotych więcej. I to jest fakt. Faktem jest, że na koniec tego roku w ramach tak zwanego, tak zwanej kroplówki, my to nazywamy kroplówką, ponieważ gro gmin nie było w stanie zbilansować swoich wydatków, nie byliśmy w stanie pokryć dochodami własnymi, bo tych dochodów nie było, a przecież koszty, inflacja, pandemia i, i inne tego typu zdarzenia spowodowały, że wydatki bardzo lawinowo rosły. Dochody niestety nie rosły w takim tempie. W związku z tym te dziesięć miliardów, które poszło jeszcze w tym roku, zdecydowanie poprawiło sytuację.
W tym roku, czy w dwudziestym czwartym?
Czyli w dwudziestym czwartym. dwadzieścia pięć miliardów ma być więcej w dwudziestym piątym, ale system, dopiero wejdzie systemowe rozwiązanie od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dlaczego nas niepokoją pewne założenia? Proszę Państwa, jeżeli z wyliczeń Związku Gmin Wiejskich wynika, że samorządy gminne w ostatnim roku wpłaciły łącznie ponad czterdzieści miliardów złotych na wydatki w oświacie poza systemem, to cóż znaczy te dwadzieścia pięć miliardów, które trafiły do wszystkich gmin w całej Polsce? To jest naprawdę wiele do zrobienia. Dlaczego mówię najpierw o oświacie? Oświata to z reguły w budżetach gmin wiejskich pięćdziesiąt, a nieraz i sześćdziesiąt procent wydatków. Moja gmina jeszcze cztery lata temu dokładała do oświaty, żeby się zbilansować, trzy miliony. Proszę sobie wyobrazić, że w tym roku najprawdopodobniej przekroczymy kwotę siedmiu milionów złotych. A jesteśmy gminą, której mieszkańcy gospodarują na glebach bonitacji klasy piątej, szóstej, szóstej Z, a więc z urzędu są zwolnieni z płacenia podatków. Nasze jedyne dochody to podatki od mieszkańców z kwestie wpływy podatkowe i opłata, i opłaty administracyjne. To są naprawdę niewielkie kwoty. Dlatego problem przed samorządami i rządem jest bardzo duży, a proszę pamiętać, że samorząd wykonuje wszystkie zadania zlecone przez rząd i wszystkie zadania w imieniu rządu. My jesteśmy administracją państwową, tyle że samorządową. My naprawdę chcemy zaspokajać potrzeby naszych mieszkańców.
No tutaj wyjściem jedynym chyba jest to, żeby rząd przekazywał jakieś środki na edukację. To jest jedno wyjście. Jest drugie wyjście, o którym słyszałem, że można zaproponować łączenie niektórych samorządów w większe jednostki.
My mówimy również o łączeniu szkół. Chcemy zaproponować, żeby tworzyć z tych najmniejszych szkółek, gdzie w klasie jest dwójka, trójka czy piątka dzieciaków, chcemy zaproponować tworzenie szkół wspólnych, gdzie te najmniejsze szkoły, dzieci, młodzież będzie zwożona do szkoły najlepiej wyposażonej i w ten sposób zapewnimy najlepszą im edukację i rozwój. Dziecko, proszę Państwa, do prawidłowego rozwoju musi mieć grupę rówieśniczą. To nie są dobre metody, jeżeli w klasie jest jedna, dwójka czy trójka dzieci. Co z nimi można robić? Te łączenie klasy pierwszej z drugą, z trzecią, to naprawdę nie jest edukacja na dzisiejszy czas.